Jesteśmy, moi drodzy, po letnim cyklu Grand Prix w Courchevel. Natomiast te skocznie w takim, w takiej formie, jakiej ją oglądaliśmy w ten weekend, jeszcze będziemy oglądać w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, ponieważ po zawodach letniego cyklu Grand Prix w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ruszy przebudowa obu skoczni w Courchevel, i tej mniejszej, a także i tej większej. Ta skocznia mniejsza, która aktualnie ma hill size na metrze dziewięćdziesiątym szóstym, zyska nowy hill size o metrze sto dziewiątym. Natomiast skocznia duża z hill size'u o metrze sto trzydziestym drugim zyska nowy, gdzie to będzie ta granica przesunięta aż na sto czterdziesty dziewiąty metr. Jeżeli w przypadku tej skoczni dużej ten hill size sto czterdzieści dziewięć metrów rzeczywiście się sprawdzi i ta skocznia zyska ten hill size, to przebije pod tym względem największą do tej pory naturalną skocznię w Niemczech Mühlenkopfschanze Willingen, która ma hill size sto czterdzieści siedem metrów. Natomiast Courchevel po tej przebudowie, jak będzie miało sto czterdzieści dziewięć, będzie to właśnie ta francuska skocznia uznawana za największą skocznię w Europie. Oczywiście oprócz tego, że skocznie w Courchevel będą przebudowane, również delikatnie zmieni się infrastruktura wokół skoczni, bowiem musi być nowy wyciąg linowy, bo ten archai-, archaiczny wyciąg linowy, który do tej pory służy, jeszcze będzie przez następny rok, y, służyć zawodnikom i zawodniczkom, to musi zostać gruntownie zmodernizowane, wyremontowane. No, w zasadzie nowe będzie musiało powstać. Natomiast powstanie także nowa szatnia dla zawodników i to będzie, myślę, jedno z dwóch obok wyciągu linowego właśnie, e, poczyniona największa inwestycja, no i oczywiście same skocznie, e, które będą główną areną zmagań podczas Igrzysk Olimpijskich w dwa tysiące trzydziestym roku. Ale żeby nie było tego, że tutaj nie podaję kosztów mniej więcej ile to Francuzów wyniesie ten cały remont, ta cała modernizacja łącznie z tym wyciągiem, skocznie, a także ta szatnia, to wszystko będzie między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt milionów euro. No, jest to spory budżet oczywiście, no ale Francuzi są przygotowani, więc po przyszłym letnim cyklu Grand Prix, po tych pierwszych zawodach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku rozpocznie się gruntowna przebudowa obu skoczni, no i właśnie ten będzie remontowany wyciąg i powstanie nowa szatnia dla zawodników. E, ojciec tych skoczni, Pierre Bailly, który jest twórcą tych, które mamy do tej pory, które użytkują, które użytkują skoczkowie od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim Pierre Bailly powiedział o tym, że te skocznie są budowane właśnie po to, żeby mogły być wykorzystywane także w przyszłości. I nie inaczej będzie także podczas tej mode-, po tej modernizacji, yy, która rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku po letnich zawodach właśnie w Courchevel, bowiem, e, konstruktor i ten główny twórca tej skoczni, e, chciałby, aby te skocznie mogły służyć do dwa tysiące czterdziestego, a nawet do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Zatem jak widzicie, skocznie w Courchevel będą miały nowe hill size'y, dostaną nowe tchnienie, nowe życie. Najprawdopodobniej być może też zmieni się troszeczkę profil skoczni, co nie zmienia faktu, że na skoczni w Courchevel będziemy mogli oglądać dłuższe skoki. No i to wszystko jak pod Igrzyska Olimpijskie musi być przygotowane, no to tak jak w skocznie w Predazzo mają H S sto dziewięć, no tam jest sto czterdzieści dwa akurat, czy tam sto czterdzieści trzy nawet, e, natomiast w Courchevel będziemy mieli sto dziewięć i sto czterdzieści dziewięć. Dajcie znać, moi drodzy, co sądzicie na temat, y, tej przebudowy, tej modernizacji, y, skoczni w Courchevel. No i czy cieszycie się, że w dwa tysiące trzydziestym roku Igrzyska Olimpijskie, te zimowe, zawitają właśnie do Francji.